Hej, tutaj Ola ze Zrób Więcej Biologia. Zainspirowana jedną z wiadomości, którą od Was dostałam, postanowiłam Wam troszkę opowiedzieć o takich skrótach, które są często używane w fotosyntezie. Pewnie uczyliście się o takich cząsteczkach jak R U B P, P G A, P G A L. Jedna z osób e, obserwujących mnie na Instagramie napisała dzisiaj o tym, że ma trudność w zapamiętaniu rozwinięcia tych skrótów. Czyli e, czy mam jakiś sposób na to, żeby lepiej to zapamiętać. No i mój sposób e, nie jest jakiś magiczny absolutnie. Mi e, bardzo pomogło kiedyś to, żeby po prostu zapamiętać rozwinięcia tych skrótów po angielsku, dlatego że te skróty pochodzą od nazw angielskich, nie polskich. W związku z czym jak zapamiętamy skrót i potem musimy zapamiętać polską nazwę, to to się nie trzyma kupy. Po prostu te literki nie pasują. I o ile znacie angielski tak chociaż trochę, to myślę, że Wam to dużo bardziej pomoże, jeśli sobie ten skrót rozwiniecie najpierw po angielsku, a potem sobie go po prostu przetłumaczycie na polski. Więc jeśli chodzi o cząsteczkę R U B P, no to tutaj sprawa jest dosyć prosta, tak myślę, dlatego że mm, te literki nam się w dużym stopniu pokrywają. Nie do końca, bo rozwinięcie po polsku to jest rybulozo bisfosforan. No i tutaj można powiedzieć, że rybulozo, no to mamy tutaj zawarte, prawda, w tym R U, bis, no to jest to, no a fosforan, no to po polsku jest F, a po angielsku jest P, ale fosfor ma taki też skrót, e, jeśli chodzi no, o symbol po prostu tego pierwiastka, tak? To jest P, także myślę, że tutaj problemu dużego nie ma, żeby to skojarzyć. No i myślę, że najbardziej problematyczną częścią tej nazwy jest w ogóle to rybulozo, tak? Skąd to się w ogóle wzięło? No pewnie Wam się kojarzy z rybozą i bardzo dobrze, dlatego że jest to związek pięciowęglowy, tak jak znana nam wszystkim ryboza, wchodząca w skład cząsteczek R N A, więc tutaj sobie z tą rybozą to jak najbardziej skojarzcie. No i teraz przechodzimy do tych cząsteczek, które już są troszeczkę trudniejsze do skojarzenia sobie, czyli P G A.
To jest po polsku kwas fosfoglicerynowy. No i tak nie do końca tutaj odnajdujemy to w tym skrócie trójliterowym. Więc jeśli sobie zapamiętasz, że ten skrót pochodzi od nazwy phosphoglyceric acid, no to tutaj mamy to fosfo, prawda? Tutaj mamy to glyceric i acid, no to jest oczywiście kwas. Czyli jak już sobie skojarzyć, że to A pochodzi od słowa acid, no to to ci się powinno przetłumaczyć automatycznie w głowie na kwas. Ten fosfor, no to już kojarzymy z tego, co przed chwilą mówiłam, no a G to się akurat zgadza, bo glicerynowy, glyceric, no to mamy właściwie to samo słowo. Także phosphoglyceric acid to sobie, sobie zapamiętaj. No i teraz wychodząc od tego, co przed chwilą powiedzieliśmy o P G A, wystarczy sobie dopisać jedną literkę, żeby powstał pierwotny produkt fotosyntezy, pierwotny produkt cyklu Calvina, P G A L. No i tutaj, jak widzimy, ta jedna literka się tylko różni, więc można zastosować te same metody do zapamiętania tych dwóch pierwszych literek, znaczy tych trzech pierwszych literek w zasadzie, ale to już nie jest acid, tak? Tutaj mamy A L na końcu, czyli co to znaczy? Nie jest to kwas, tylko jest to aldehyd, czyli jest to aldehyd fosfoglicerynowy, prawda? To A L jest od słowa aldehyde, czyli aldehyd. No i na tej samej zasadzie sobie ten skrót możemy skojarzyć. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłam w rozszyfrowywaniu tych wszystkich literek. Zapamiętaj, że tak naprawdę jest mnóstwo sposobów na to, żeby zapamiętać pewne skróty. Można sobie układać wierszyki, można tworzyć różnego rodzaju mnemotechniki. Natomiast najważniejszą rzeczą jest to, żeby Ci to zostało w głowie na dłużej, czyli żeby ta, ta nauka była taka skuteczna i długotrwała, ale również żeby w ogóle dowiedzieć się czegoś, ucząc się. Czyli no, zapamiętywanie wyłącznie tych literek bez zrozumienia, co one oznaczają, ma trochę krótkie nogi. To znaczy nigdy to ci się do niczego więcej nie przyda niż tylko do tego, żeby zapamiętać. W związku z tym lepiej to zrozumieć, jednak spróbować się zagłębić w to, co te literki oznaczają, od jakich słów one się biorą, a potem dlaczego w ogóle te słowa znajdują się w jakiejś nazwie. No tutaj tak głęboko nie idziemy, jeśli to są nazwy związków chemicznych, no bo po prostu trzeba znać te nazwy i jakoś nie ma to głębokiego sensu. No ale tak ogólnie z różnymi biologicznymi skrótami postaraj się właśnie w ten sposób pomyśleć. To bardzo jest pomocne i tak mm, pomaga uniwersalnie różne skróty też rozszyfrowywać później. Także jak się za to zabierzemy od razu porządnie, to później po skrótach będziesz bardzo dużo już rozpoznawać nazw takich, których nawet nie znasz. Zachęcam do takiego podejścia. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się.